Wydawnictwo Agora przedstawia Magda Tereszczuk, Błahostka. Czyta Ewa Jakubowicz. Mikołajowi. Gdy błądzimy po lesie, przychodzi taki moment, że zaczynamy się w nim czuć jak w domu. Jeffrey Eugenides. Intryga małżeńska. Przełożył Jerzy Kozłowski. Rozdział 1. Jesteś pewna, że to tutaj? Mruknął Paweł, gdy skręciliśmy w naszą ulicę. Patrzył na mnie bez emocji, pustym wzrokiem, tak jak zwykle robi to w domu. Kiwnęłam głową, kazałam mu jechać dalej. Byłam pewna, że jesteśmy na miejscu, chociaż z daleka dom wydawał mi się większy i wyższy niż ten, który zapamiętałam. Paweł był zły i zmęczony. Po drodze na stacji benzynowej uderzył w samochód na niemieckiej rejestracji, stojący przed nami. Zarysował się zderzak. Ciekawe, na ile nas skasują. Warknął później w moją stronę, gdy wkładał rachunek za paliwo do schowka. Może nie zwrócą uwagi? Próbowałam go pocieszyć. Też wysiadłam, by zobaczyć otarcie. Z trudem je znalazłam. Tak naprawdę nic się nie stało, ale Paweł się zdenerwował. A potem zdenerwował się na mnie, bo nie pamiętałam drogi. Nie moja wina, nie muszę wszystkiego pamiętać. Próbowałam wyjaśnić, że ulice wyglądają trochę inaczej niż kiedyś, ale nie słuchał. Nie zwracał na mnie uwagi. Podróżowaliśmy w ciszy. Dzieci przysnęły na tylnym siedzeniu. Wyglądałam przez zakurzoną szybę. Widziałam bezpańskie koty, które wyjadały spod ławki resztki zepsutego jedzenia. Inne, te starsze, bardziej leniwe, leżały w słońcu wyciągnięte wzdłuż ulicy. Po drodze wszystko się przedłużyło. W wypożyczalni samochodów na lotnisku doszło do nieporozumienia. Ktoś źle odczytał przesłany przez nas formularz rezerwacyjny i zamiast terenowej Toyoty z napędem na 4 koła dostaliśmy małe miejskie auto, które ledwo pomieściło naszą czwórkę. Nie chciałam, aby Paweł robił awanturę. Uważałam, że nie wygra z firmą, dla której takie numery to norma. To wszystko dlatego, że wybrałeś najtańszą ofertę, powiedziałam. W dużej firmie nikt by nas tak nie potraktował. Mówiłam ci, że w tych nieznanych serwisach dają ludziom graty. Drzwi się nie domykają, foteliki są brudne albo uszkodzone, nic nie działa. Paweł milczał. Wiedział, że miałam rację. W poczekalni zrobiło się tłoczno i duszno. Pracownik wypożyczalni, wysoki, mocno opalony mężczyzna ze złotym kolczykiem w uchu, cierpliwie słuchał tego, co Paweł miał mu do powiedzenia. Nie mówił dobrze po angielsku, a może to Paweł używał zbyt wyszukanych słów, tak jakby sam chciał się lepiej poczuć. Rozmowa utknęła w punkcie 7 regulaminu. Paweł odwrócił
Sample complete. Ready to continue?